Że żaden piesek nie, przyjecha- nie przyszedł tutaj, yy, nie przyszedł tutaj zmuszony i nie stała się mu żadna krzywda.
Rzecznik prasowy Lewicy.
Bardzo miło.
No, piesek.
Tak, <laughs> wiem.
Chcieliśmy cię zaprosić do Sosnowca, a my tutaj się spotykamy.
To Sosnowca, no.
Bo teraz będę.
Jak się panu podoba?
Nie no, mega impreza. Już za dziewięć minut to miejsce zapełni się tysiącami, ba, dziesiątkami tysięcy, ba, setkami tysięcy warszawiaków, a może nawet nie warszawiaków, ludzi z całej Polski, którzy tutaj przyjadą, by wysłuchać, jak Magdalena Biejat chce rządzić Polską.
E, muszę panu już dziękować, bo zaczął pan taki cykl u mnie, czyli selfie z każdym kandydatem.
I ilu już jest?
Do, no już jest pięciu.
Ło!
E, pan był pierwszy, więc dzięki. E, ciekawe, ciekawe doświadczenie.
Kto najmilszy?
Kto najmilszy?
Tak.
A tu zadziwię, Nawrocki.
Nawrocki?
Tak, naprawdę.
Dobra, róbmy ranking najmilszych selfie.
Początek dnia.
Kto jest najmilszy, gdy się robi z nim selfie? Nawrocki pierwszy.
No to Nawrocki pierwszy, tak, Nawrocki pierwszy. Chyba kolejny Grzegorz Braun.
Okej.
E, potem kogo kolejnego? No to tu myślę, że będzie równo e, pan. E, myślę, że Sławomir Mentzen na tym samym poziomie, może trochę niżej.
Czyli jeszcze czekamy na panią Biejat.
Jeszcze czekamy na panią Biejat, to jedyna kobieta, zobaczymy, zobaczymy jak będzie.
Może wskoczyć na pierwsze miejsce. Ona jest bardzo miłą osobą.
Tak, tak.
Dobry.
Bardzo miło.
Czołem.
Wszedłem podejrzeć, jak się robi wielką politykę.
<laughs> Jak?
No jeszcze nie wiem, dopiero będę panią podglądał.
Ja y, miałam być wcześniej, ale jechałam metrem i mnie zatrzymali ludzie na peronie i mi uciekło już jedno metro. Idę tutaj po prostu uprawiając small talki po drodze.
Widzi pani, a ja samochodem na czas.
No właśnie, ale kampania robi się na ulicy, a nie w samochodzie.
A,
<laughs> Dobra, idę się odmeldować.
dobrze. I proszę, to jest różnica między prawicą a lewicą. Gdy prawica ma swój wiec, wszystko trzeba sobie kupić, bo oni są za wolnym rynkiem. Natomiast lewica rozdaje dzieciom watę cukrową za darmo. To jest właśnie kraj, w jakim chcemy żyć, w którym wata cukrowa jest rozdawana za darmo. Dzieci są szczęśliwe, dzieci są uśmiechnięte i dzieci nie są głodne. Darmowa wata cukrowa?
Darmowa. Dla każdego.
No to się pieniądze skończą w pewnym momencie, jak tak państwo będzie rozdawało wszystko za darmo.
Absolutnie, na to jest przeznaczony budżet i
Głosujecie na panią Magdalenę Biejat?
E, No ja się zastanawiam mocno, na kogo oddać głos. No oczywiście posłuchałem się pana i na pana nie zagłosuję, ale chcę, chcę oddać taki najmniej szkodliwy społecznie głos.
Bardzo dziękuję.
Podobnie jak pan, po prostu chodzimy po wszystkich wiecach, po takich piknikach, żeby posłuchać na żywo, jak wszyscy rozmawiają, jak się wypowiadają i żeby mieć taki większy pogląd, a nie tylko to, co słyszymy w mediach.
Mhm.
Zawsze lepiej jest na żywo posłuchać.
W takim razie, czy któryś już ujął, czy to jest wasz pierwszy wiec?
Byliśmy już na panu Mentzenie, byliśmy na panu Nawrockim i to jest mój trzeci.
Okej.
Tutaj kolega ma chyba trochę więcej za sobą już.
Czyli niekoniecznie będzie, to, że tu jesteście, to niekoniecznie oznacza, że pani Biejat ma u- wasz głos.
Niekoniecznie. My tu jesteśmy, żeby się rozeznać i żeby posłuchać.
Rzecznik prasowy Lewicy.
Bardzo miło.
Piesek.
Tak, <laughs> wiem.
Jak się panu podoba?
Nie no, mega impreza. <laughs> Pan mi nie wygląda na zwolennika Magdaleny Biejat. Pan mi wygląda na konfederatę.
Nie, jestem, nie, jestem zwolennikiem Magdy Biejat.
Tak?
E, tak, ja jestem z, o tu widać, Polska Partia Socjalistyczna.
A. Ja zawsze na te kapelusze się nabieram, bo oni często mają kapelusze.
E, tak, a u nas też są kapelusze, ale częściej kaszkiety. U nas częściej kaszkiet, ale ja wolę kapelusz osobiście.
Okej. Czy jest pan socjalistą?
Jestem socjalistą.
Dobrze. Ile chciałby pan mi pieniędzy zabrać?
Panu?
No załóżmy, że mnie, tak. No, gdy...
Nie no, personalnie panu pieniędzy zabierać nie no, tyle ile wynosi podatek.
Tak, ale właśnie ile, chodzi mi o to, ile powinien wynosić. Załóżmy, że zarobiłem pięć milionów złotych w zeszłym roku.
Yy, wie pan co? No trzeba by było rozrysować na pewno nie podatek liniowy, tylko progresywny.
Mhm.
Yy,
No to chyba byłbym już w najwyższym.
no mógłby pan niestety trafić ten najwyższy próg, ale wie pan co?
Hmm. Tak.
Ja mam podejście takie, że nawet jakbym panu zabrał z pięciu milionów milion, to cztery miliony to i tak, tak jest takie życie.
Okej, czyli dwadzieścia pięć procent tylko podatek.
Szczerze uważam...
dwadzieścia, co ja gadam, dwadzieścia. To niewiele się różni od liniowego przecież.
E, tak, tylko chodzi o to, że w liniowym niższe warstwy społeczne że dostają bardziej e, w kość przez nierówne podatki. W sensie, że każdy płaci ten sam próg. Bo jak ktoś zarabia mniej i musi płacić...
To jakie te progi? Skoro ja w najwyższym miałbym płacić dwadzieścia, to jakie powinny być progi?
Ja teraz nie mówię, jakie mają być progi, bo jakby...
Ale ma pan to przemyślane na pewno.
Wie pan, ja się nie zajmuję ekonomią.
Okej.
Ja jestem technik awionik, a nie ekonomista.
Okej. Bo powiem szczerze, ma pani e, taki moment tej kampanii, znaczy on był tak z trzy tygodnie temu, który mnie absolutnie zaskoczył, to gdy poparł panią Tadeusz Kościuszko. To było coś, czego ja bym nie wymyślił, a wy to wymyśliliście.
Tadeusz Kościuszko oczywiście jest lewakiem, to wiadomo.
Mhm.
Po prostu.
A czy ta talia kart jakby tych historycznych jeszcze jest do użycia, że tak powiem? Jeszcze jacyś bohaterowie się pojawią?
Jest jeszcze, na pewno jeszcze jest trochę, ale no y, słuchajcie, myślę, że nie wszyscy to wiedzą, a Tadeusz Kościuszko y, był y, pierwszym antyklerykałem Rzeczpospolitej. Uważał, że nie należy dawać młodzieży na wychowanie y, Kościołowi. Y, Popierał też bardzo mocno y, równouprawnienie czarnych. Y, Jego adiutant był czarnoskóry i...
Chyba nie można tak mówić.
Dlaczego?
Czarnych. Można?
Tak, tak można.
Ja myślałem, że nie można.
<laughs> Więc, więc na przykład kiedy Polska Prawica się, się oburzała, że na pomniku Kościuszki w Stanach Zjednoczonych, chyba to było w Pittsburghu, jeśli się nie mylę, napisano Black Lives Matter w czasie protestów, to ja sobie myślałam, Kościuszko by stał z tymi ludźmi na tym proteście właśnie.
No dobrze, proszę mi powiedzieć, proszę, proszę mi powiedzieć, mm, w czym pani jest lepsza ode mnie?
Słuchajcie, Kościuszko był lewakiem.
Dlaczego ludzie na panią powinni kandydować, a nie na mnie? Jesteśmy w tym samym momencie, czyli jeszcze nie mamy uzbieranych stu tysięcy podpisów.
<laughs> Ja mam uzbrojony już nawet pół miliona. Będziemy składać, będziemy składać podpisy w przyszłym tygodniu.
Pół miliona. Ja tak naprawdę mam milion.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak, no tylko to, to nie chciałem mówić do tej...
P K W to rozstrzygnie.
No ja oczywiście, że tak. E, no dobrze, to w czym jest pani lepsza ode mnie?
<laughs> W czym jestem lepsza ode mnie?
Nie, ode mnie.
Yy, od pana, przepraszam. <laughs> E, więc jestem lepsza od pana w tym, że jestem lewaczką, co oznacza, że jestem za równością yy, kobiet i mężczyzn, za równością w dostępie do...
Ja też.
Tak?
Tak.
A jak chce pan to załatwić?
A co, jak, na czym polegają dzisiaj nierówności kobiet i mężczyzn w Polsce?
No, na przykład na tym.
No i wiem, że no, mężczyźni dłużej muszą pracować, no ale to rozumiem, że nie chcecie podwyższać te, kobietom tego progu.
No. Ja uważam, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak jeżdżę po Polsce i rozmawiam z mężczyznami, z kobietami i mówię o równości kobiet, to zawsze faceci mnie pytają, no dobra, co dla nas? I zaczynamy gadać.
Mhm. Mhm.
I okazuje się, że dochodzimy zawsze do tego samego wniosku, że mężczyźni mają dość tego, że cały ciężar utrzymania rodziny jest często na ich głowie, że muszą się zaharowywać, żeby utrzymać dzieciaki, że jest, czują ten przymus taki, że muszą to robić i że oni też by chcieli móc spędzać czas ze swoimi dziećmi, mieć okazję być po prostu tatą i, i nie czuć tego przymusu i, i że widzą, że, to, że ta zmiana jest też na ich korzyść, że oni też tego chcą. I
Ale to ja myślałem, że to kobiety mają gorzej, a teraz wychodzi na to, że mężczyźni mają gorzej.
A ja uważam, że właśnie równouprawnienie służy temu, żeby wszyscy mieli lepiej.
Mhm.
To najmocniej uderza w kobiety dzisiaj, to, że mamy niższe pensje niż mężczyźni, nie tylko na papierze, ale też w praktyce. Bo na przykład jak idziemy na zwolnienie lekarskie nad chorym dzieckiem, najczęściej to robią kobiety, bo jak już zaczynamy się opiekować dziewczyny, dziećmi, jak się urodzą, to już tak zostaje często w rodzinie. No to, to, to lekarskie jest płatne osiemdziesiąt procent, więc na końcu miesiąca widzimy niższy, niższą pensję niż ta, którą mamy na papierze.
Mhm.
I, no ale więc, więc kobiety mają realnie gorzej. Częściej padamy ofiarą przemocy domowej. Więcej nasze, mamy problemy z dostępem do praw reprodukcyjnych. I to jest nie tylko aborcja, o której się dużo mówi, ale na każdym spotkaniu praktycznie nie jest kobieta, która mówi o tym, że dziesięć lat musiała diagnozować endometriozę, że lek- lekarze lekceważą jej ból, że ona nie może normalnie funkcjonować, o ile w ogóle dobije się do ginekologa, bo nawet prywatnie jest ciężko. Więc, yy, więc to są konkretne, konkretne sprawy.
Ale jakie konkretnie zmiany w prawie trzeba wprowadzić, żeby zrównać prawa kobiet i mężczyzn? Bo ja tak pod względem prawnym nie widzę za dużo tych różnic.
No kochanie. No. No nie, nie, jest.
Naprawdę. Jeśli kobiety na rynku pracy nie potrafią sobie wywalczyć odpowiednich pensji, to przecież ustawowo tego nie zmienimy.
To y, nie jest kwestia wywalczenia czy nie wywalczenia odpowiedniej pensji.
No jak ktoś do mnie przychodzi na rozmowę o pracę, to mówi, ile chciałby zarabiać, a ja mówię, że się zgadzam, albo się nie zgadzam.
No tak, tylko kobiety niestety, y, niestety przez to, że nie mamy takiej jasnej, y, jasnej różnicy, jasnej informacji na temat tego, ile możemy zarabiać na danym stanowisku pracy, to niestety tak się kończy, że kobiety zarabiają mniej, bo albo same nie są socjalizowane, nie są uczone tego, żeby agresywnie walczyć o swoje i to nie jest ich wina, to nie jest tak, że one mają jakiś problem, tylko po prostu tak zostałyśmy wychowane, żeby być grzeczniejsze, albo, albo po prostu pracodawcy je, je dyskryminują, bo uważają, że kobiety są z jakiegoś powodu mniej, właśnie mniej, mniej warte docenienia poprzez tę pracę, bo na przykład, nie wiem, będą pewnie zaraz szły na macierzyński albo opiekowały się ciągle dziećmi, więc zakładają, że będą gorszej jakości pracowniczkami. Zresztą są badania, które pokazują, że kobietom, które wracają na rynek pracy po macierzyńskim, jest dużo trudniej na tym rynku pracy i wrócić do roboty i znaleźć dobrze płatną pracę, właśnie dlatego, że z, jesteśmy w tym społeczeństwie tak nauczeni przez praktykę, że kobiety y, częściej kończą opiekując się dziećmi i pracownicy, pracodawcy traktują jako gorsi pracownicy.
Mhm.
Dlatego, jeśli pan pyta o ustawy, no to uważam, że powinno się wprowadzić wreszcie ustawę o jawności płac. Taką ustawę, która będzie obligowała pracodawców do pokazywania konkretnych widełek na konkretne stanowiska. A nie, jak przyjdziesz, to się dowiesz może, ale, albo się nie dowiesz. Ile sobie wywalczysz, tyle będziesz mieć.
Okej. Bardzo chętnie o tym dłużej bym podyskutował, jak pani przyjdzie do mnie do programu, jak już pani zarejestruje się jako oficjalna kandydatka, bo wszyscy dostają zaproszenie, więc rozumiem, że pani skorzysta z takiego.
Dobrze. No już byłam w poprzednich wyborach, jak kandydowałam na, na prezydenta Warszawy.
No tak, ale teraz to już będzie wywiad jeden na jeden, a nie debata.
Uuu, vipowskie traktowanie, fajnie.
Mhm. Oczywiście, no tak, tak, tak. E, ja tylko jedno, bo ja bym na panią nawet zagłosował, mówiąc szczerze, bo na siebie nie chcę głosować, uważam, że to nie wypada. E, tylko ja się boję, że pani mi zabierze zbyt dużo pieniędzy.
Może tak być, że panu zabiorę dużo pieniędzy, bo ja uważam, że dzisiaj w Polsce jest nieuczciwe i niesprawiedliwe to, że zwykli pracownicy zarabiający średnią krajową albo ludzie, którzy prowadzą drobne biznesy, dokładają się do, procentowo do naszego budżetu wspólnego więcej niż ci, którzy zarabiają bardzo dobrze. I uważam, że to jest niesprawiedliwe. I jeśli, jeśli ktoś y, zarabia bardzo duże pieniądze, to powinien się proporcjonalnie tyle samo, co osoba, co osoba...
To w jakim stopniu powinienem się dorzucić?
Ale nie wiem, ile się pan dorzuca.
No, powiedzmy, że w zeszłym roku, no, na potrzeby tego materiału, powiedzmy, że zarobiłem pięć milionów złotych. To ile powinienem oddać?
Mhm. No, trudno mi teraz powiedzieć jednoznacznie.
Dlaczego trudno?
Musiałabym, bo y, musiałabym panu, y, musiałabym panu przedstawić cały, jak ten system dokładnie wyliczyć.
No ale jest jakaś maksymalna stawka podatkowa, tak? To ile ona powinna wynosić?
Tak, ja uważam, że podatki powinny być progresywne, że powinny być niskie dla tych osób, które nisko zarabiają, wyższe dla tych, którzy...
No to wpadłbym w ten próg najwyższy pewnie po miesiącu albo po dwóch. No i co dalej?
No.
To ile powinienem na koniec zapłacić?
Nie powiem panu teraz dokładnie, ale możemy się umówić, że przyjdę, że przyjdę, możemy się umówić, że przyjdę do pana do programu i panu powiem dokładnie wtedy.
Ale to przecież proste pytanie. Ale pięćdziesiąt procent?
No nie, na pewno nie od całej kwoty, bo tak nie działają podatki progresywne.
Okej.
Nie, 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 niech się pan nie boi, nie będzie tak źle, że oskubiemy.
czterdzieści osiem? Nie?
<laughs> Będzie pan miał za co, za co żyć, za co zainwestować, będzie wszystko okej.
Coś mi zostanie? Tak?
Tak.
To ja się bardzo cieszę. Tak patrzę na frekwencję, pani chyba nie będzie prezydentem.
No, niech pan popatrzy na pogodę. Uważam, że jak na pogodę frekwencja jest świetna.
Znaczy,
Będzie, i jesteśmy tu cały dzień. Jeszcze ludzie nie skończyli obiadu.
czyli nadzieja umiera ostatnia, jak rozumiem.
No, ale te wybory nie są tylko też o samym, samym kandydowaniu na prezydenta, co traktuję oczywiście bardzo poważnie, że załatwimy aborcję, że teraz znowu kobiety są super ważne, że totalnie, dokładnie.
Dopiero co to robiliście? Dopiero w poprzednich wyborach to robiliście.
I nic się nie wydarzyło. Donald Tusk powiedział, że się nie da, P S L zablokował i, i od, ciągle jest tak, że politycy przekonują Polaków, że trzeba głosować na mniejsze zło, po to tylko, żeby móc w kolejnych wyborach obiecywać dokładnie to samo, co w poprzednim rozdaniu. Ja nie jestem tego typu polityczką.
Pani mi ukradła program w tym momencie.
No, widzi pan. To komu? Dlatego warto zagłosować na mnie, bo dobrze kradnę programy.
A jeszcze chciałem, <laughs> chciałem się dopytać, a, a czy pani śledzi nasz Dziennik Narodowy, w którym ma pani już osiemdziesiąt procent poparcia, czy nie widziała pani tego programu?
<laughs> Ale to jest mój program, żartowałam. Śledzę oczywiście mój ulubiony program, nie wiem dlaczego.
Tak?
Świetny, świetny, doskonały, tak, tak.
Świetny. Zastanawiałem się, jak pani to przyjmie, że no jednak trochę kręcimy bekę.
<laughs> No ale trzeba z czegoś czerpać radość w polityce, jest tak mało okazji do tego. Ale ja państwa zachęcam, żebyście państwo czerpali radość właśnie, żebyście poszli do wyborów z nadzieją, a nie ze strachem.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zobaczcie.
Czy faktycznie ma pan w planach jeździć i odwiedzać każdego z kandydatów?
Tak, ponieważ nie dysponuję żadnym budżetem, więc nie stać mnie na organizację własnych wieców i własnych miasteczek wyborczych, więc będę się podklejał pod, pod eventy moich kontrkandydatów i po prostu przejmował scenę.
Czy to jest ten plan na kampanię?
Tak, to jest plan na kampanię, do którego nawet P K W nie będzie mogło się doczepić.
A czy podczas tych odwiedzin przekonuje pan swoich wyborców, rozmawia pan też z ludźmi?
E, jako że ja proszę wszystkich wyborców, by na mnie nie głosowali, to to przekonywanie bywa trudne, bo oni chcą zagłosować, mówią, że nie mają kandydata, na którego by chcieli, bardzo by chcieli na mnie, no i wtedy ja e, no, zaczynam im tłumaczyć, dlaczego nie chcę zostać prezydentem i mam nadzieję, że zrozumieją mnie i docenią ten fakt.
To wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Co takiego urzekającego jest w Magdalenie Biejat?
Wydaje mi się, że jest osobą, która miała taką odwagę, żeby objąć jakieś sensowne stanowisko z lewicy, jest rozpoznawalna i myślę, że też ważne rzeczy, ważne tematy podejmuje, przede wszystkim politykę mieszkaniową.
Mhm. No ale widać, że ona chyba prezydentem nie zostanie, tak patrząc po frekwencji na tym otwarciu miasteczka Magdaleny Biejat.
No ja myślę, że chyba nikt nie miał złudzeń, że zostanie prezydentką. Nigdy. I myślę, że to jest walka o jakiś taki sensowny wynik i też rozpoznawalność i zaznaczenie, że w ogóle e, lewica e, podejmuje te działania i wyzwania, żeby startować w wyborach prezydenckich.
Drodzy Państwo, w miasteczku Magdaleny Biejat można nawet usiąść i miejsca są dwa. Można więc wziąć ze sobą osobę towarzyszącą. Widzę, że popiera pan Magdalenę Biejat.
Tak.
Z jakiego powodu?
Popieram program tej kandydatki.
A w czym to jest lepszy program od programu Grzegorza Brauna?
Jest progresywny, socjaldemokratyczny, bardziej ludzki, bardziej z empatią, bardziej egalitarny.
Mhm. Czyli?
Tak mi się wydaje. Nie ma takiego nastawiania jednych przeciw drugim.
No, odbierać bogatym, rozdać biednym. Cóż to jest, jak nie nastawianie jednych przeciwko drugim?
Ale to jest tak chyba wszędzie na świecie, mi się wydaje. Wszędzie są jakieś podatki, jakieś obciążenia, regulacje.
No jakieś tak, ale tu miałyby być duże dla bogatych, a mniejsze dla biednych. Ja bym nie chciał takiego rozwiązania.
Trzeba się dokładać do wspólnej kasy, inaczej się nie da.
No to ja się dokładam.
No ja też.
Ja się dokładam bardzo dużymi sumami, tylko jak pomyślę, że miałbym się dokładać jeszcze bardziej, to już nie wiem, czy to jest na, nie ponad moje siły.
To są zawsze interesy i to jest też, że jest punkt widzenia, to jest punkt siedze, siedzenia, ale wydaje mi się, że tak na takim najwyższym poziomie to to jest właściwa droga.
Zastanawiam się między Trzaskowskim, Nawrockim, Hołownią, Mentzenem a Zandbergiem.
Rozumiem. E, a jest już jakiś ranking ułożony? I dlaczego nie Szumlewicz?
Jest, je- jest ranking. Jest ranking najlepszej muzyki, no bo jak można słuchać, no leci coś w tle, jakaś muzyka, aktualnie najlepszą muzykę według mnie ma Mentzen.
Mhm.
No, dla czekania.
A moim zdaniem Trzaskowski. Wchodzi jak Chicago Bulls na parkiet. Ma tą samą nutę.
Tą samą, proszę bardzo, bo jeszcze do niego niestety nie trafiłem, bo tam są takie zamknięte i czasem nie wpuszczają.
Mhm. Polecam, polecam spróbować. Śmierć wrogom ojczyzny? Dostaliśmy naklejkę. Schowamy. Ja bym zagłosował na panię, panią Biejat, tylko ja się boję, że ona mi zabierze za dużo pieniędzy.
Wydaje mi się, że pan nie straci, a może pan zyskać, bo jeżeli pan zapłaci nawet troszkę więcej podatku, to dzięki temu będzie pan miał na przykład lepsze drogi, lepszą kolej.
Ale co miałbym zyskać?
Yy,
Ja nie jeżdżę koleją, ja suwem jeżdżę.
no i dzięki temu pan będzie mógł sobie po nowiutkiej A czwóreczce śmigać.
Jest nowa, dobrze mi się nią jeździ.
No to, to się wybuduje coś tam panu nowego, nie wiem, połączenie Katowice-Białystok bezpośrednie.
A czym jest lepsza od Sławomira Mentzena?
Mm, myślę, że jest osobą chyba, która jest bardziej aktywna. Mam wrażenie, że Sławomir...
Od Sławomira Mentzena? Przecież on codziennie jest w czterech miastach.
Tak, wiem o tym. Ale wydaje mi się, że jednak bardziej uczestniczy w tych pracach legislacyjnych niż Mentzen i bardziej on buduje swoją rozpoznawalność w social mediach. E, oczywiście teraz jakby ma tam sensowną, rzeczywiście ambitną kampanię, ale wydaje mi się, że jednak Magda jest osobą, która gdzieś chyba um, jest bardziej wiarygodna, jeśli chodzi o swoje działania.
A nie boi się pan, że zaleją nas imigranci i będzie niebezpiecznie na ulicach?
Nie. Ja codziennie, ja codziennie mijam w drodze do pracy osoby, przepraszam, osoby,
Tak, stańmy, bo wiatr nam powiewa.
yy, osoby z innych krajów. Ja się przyzwyczaiłem. Nie robi mi to różnicy.
No ale widzi pan pewnie, co się dzieje we Francji, w Niemczech, że jednak wraz ze wzrostem tej migracji poziom bezpieczeństwa spada. Trudno nie dostrzegać tego zjawiska.
Wydaje mi się, że oni popełnili kilka błędów jakiś czas temu i Teraz będą musieli po prostu to odkręcić. No my jesteśmy w innej sytuacji.
A jak... Ale czy my nie jesteśmy właśnie dokładnie w tej samej sytuacji, w jakiej oni byli kilka lat temu i te błędy, które oni już zrobili, my możemy powielić lub możemy ich nie powielić i jeśli zagłosujemy na e, panią Magdalenę, to je powielimy?
To zależy od nas. Wydaje mi się, że jeśli zagłosujemy na Magdalenę, to nie powielimy tych błędów.
Mhm. To mnie pan trochę zaskoczył, no bo jednak ta polityka otwartych ramion to jest e, jedno z haseł e, tej kandydatki.
Oczywiście ziemia jest dla wszystkich. Ten kraj potrzebuje pracowników yy, innych kontynentów. Yy, mamy starzejące się społeczeństwo. Nie chcę do tego tak podchodzić ekonomicznie, ale to też jest ważne, także tak, wydaje mi się.
No tak cynicznie trochę zabrzmiało. Niech przyjeżdżają i pracują dla nas, a my będziemy w swoich socjalnych mieszkaniach odpoczywać.
No wiadomo, to też jest, jest też taka, jest też te, no jest też taki aspekt tego. Wydaje mi się, że nie ma innej drogi i to jest po prostu coś, co my musimy zrobić i mamy wybór. Albo zrobimy to dobrze, albo niedobrze. I, i tyle.
Mhm. No dobrze, to niech pan mi zdefiniuje, jak zrobić to dobrze. To znaczy, jakie te błędy były popełnione, których my możemy uniknąć?
Na pewno była gettoizacja. Yy, mówię o krajach zachodnich. Yy, na pewno była gettoizacja.
Mhm.
Ja mieszkałem yy, za granicą jakiś czas temu. Na pewno była gettoizacja, nie było integracji, nie było nauki języka. Zresztą są Polacy, co mieszkają dekady za granicą i znam takich osobiście, ni słowa nie powiedzą w języku tutejszym. Także tak, no to trzeba tak bardziej z głową do tego podejść, na pewno.
Ale jest pan przekonany, że muzułmanie przyjeżdżający no, do Polski chcą tak bardzo się integrować z Polakami, uczyć się języka i w ogóle w następnym pokoleniu biegać z biało-czerwoną flagą?
To chyba, to chyba działa na zasadzie wzajemności, że człowiek oddaje to, co sam dostaje. Tak sądzę. To jest nasze po prostu podejście. No przecież na przykład
A czy czasem takiego podejścia nie mieli Niemcy?
wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Yy, są problemy zresztą nawet też z Ukraińcami. Niektóre partie głoszą takie hasła dość niesympatyczne. Także no to jeśli nawet z Ukraińcami się nie da, no to jak? To może jest coś źle z drugiej strony właśnie, po naszej stronie.
A może nie jest źle, może to jest właśnie fajnie, że mamy społeczeństwo, które jest społeczeństwem no, dość zamkniętym i dzięki temu się możemy czuć bezpiecznie na tym polu mokotowskim. Jesteśmy w swoim kręgu kulturowym, wiemy, czego się spodziewać po osobie, która stoi obok, biega obok albo przychodzi z psem.
Mhm.
Być może to jest właśnie plus, że jesteśmy tacy zamknięci.
Proszę pana, ja tutaj stoję no już pół godziny, kilka osób o innym kolorze skóry, skóry mnie minęło.
Mhm.
Absolutnie się nie bałem ich bardziej niż pana.
Hmm.
Naprawdę.
Rozumiem. Co nie znaczy, że mnie się pan boi.
Nie no.
Dobrze, bardzo panu dziękuję.
Zdziwiony jestem trochę, bo jednak tutaj mamy marszałka Senatu. W piątek byłem na spotkaniu z marszałkiem Sejmu. No nie, frekwencja nie była na przykład taka jak na spotkaniu w czwartek o godzinie dziewiętnastej z e, panem posłem Braunem.
A na Hołowni ile osób było?
Z pięćdziesiąt.
Ło, to ładnie, nie, nie sądziłem, że aż tyle.
No, piątek, godzina dziewiętnasta. W Piasecznie, w którym jest sto tysięcy mieszkańców, no spodziewałbym się więcej. Ale zobaczymy, zobaczymy jak będzie dalej.
Ale wciąż w piątek o dziewiętnastej można robić lepsze rzeczy niż spotykać się z Szymonem Hołownią.
Może można, no nie wiem.
Bo jednak się mówi, że ta najwyższa stawka podatkowa to miałaby się kręcić wokół pięćdziesiąt procent albo nawet lekko przekroczyć to pięćdziesiąt procent. To ja z kolei sobie wyobrażam, że gdyby to tak było, to jednak bym przeniósł firmę na Maltę i nie płacił w Polsce nic.
Mm, wie pan co? Wydaje mi się, że to też zależy, co pan by dostał w zamian za te pięćdziesiąt procent.
Ale nie ma takiej, takich zamiennych świadczeń ze strony państwa, które by mi miały zrekompensować utratę kilku milionów złotych.
Y, To nie muszą być rekompensaty pieniężne. To tak jak, to, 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 to tak jak mówię, to muszą być rekompensaty na przykład poprawy jakości życia, yy, rozwoju państwa, yy, tego, że na przykład państwo za te pieniądze będzie mogło dofinansować polską naukę.
Ja rozumiem, że nie pieniężne.
Yy, I
No ale Lewica miała teraz ministra i wiceministrów nauki, no i nie poszło to dobrze.
tak, ale tam z kolei idzie nowa wiceministra nauki, pani Karolina Zioło-Pużuk, która działa bardzo dobrze, bardzo ją doceniam.
Mhm.
Yy, I nie mówię tego jako przysłowiową wazelinę, tylko naprawdę tak uważam. Zmieniliśmy kierownictwo i naprawdę idzie to ku dobremu.
Dobrym przykładem jest ten nieszczęsny dzień chłopaka, z którym e, skutecznie walczę.
Rozumiem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. I powodzenia w wyborach.
Dziękuję bardzo. Mnie trochę zraziło to, że ona te mieszkania, o których pani mówiła, chciała budować na placu Defilad i wokół, na takich naj, na, no, na najdroższych działkach w Polsce. I pomyślałem sobie, kurczę, to mało ekonomiczne. Ten socjalizm to jest fajny, dopóki są pieniądze. Jak się skończą, to już jest mniej fajny.
E, Pewnie tak. Myślę, że w ogóle jakby podejmowanie tego tematu jest bardzo istotne i wydaje mi się też, że w momencie, w którym mamy zapewnione mieszkania, tak jak na przykład e, nasi dziadkowie, e, to gromadzimy kapitał, który możemy inwestować inaczej e, niż w mieszkania, czyli na przykład, nie wiem, mogę sobie pieniądze odłożyć na to, żeby je jakoś inaczej zainwestować, a nie zbierać całe życie na, na mieszkanie na przykład.
Mhm.
Oj, czekajcie, bo ten wiatr... Nie jest łatwo być kobietą w wietrze, powiem wam tyle. Panie, odwróć się, odwróć się, tam jest wie pan.
Bardzo dziękuję.
A właśnie e, chcieliśmy cię zaprosić do Sosnowca, my tutaj się spotykamy.
To Sosnowca, no ale nie, niech pani ma litość nade mną.
Bo teraz będę, bo teraz będę na, na Śląsku.
Sosnowiec to nie Śląsk.
No, to prawda, to Zagłębie, ale jadę na Śląsk i Zagłębie.
A? E, skoro już od, udało mi się odhaczyć tutaj, to sobie daruję ten Sosnowiec.
Rozumiem, tak jest łatwiej, rozumiem.
Dziękuję.
Zwłaszcza jak się nie ma budżetu.
No Właśnie, no. A suwy dużo palą w dodatku. Jak widzieliście, Magdalena Biejat zgodziła się na przyjście do kanału Zero i taki wywiad z nią zostanie zorganizowany, jak tylko ona zorganizuje przekazanie swoich podpisów do P K W. Każdy kandydat na prezydenta będzie miał możliwość wypowiedzenia się w kanale Zero w sposób niemalże nieograniczony. Gdzieś tam będą jakieś pytania ode mnie wpadały, natomiast będę chciał, żeby każdy mógł w życzliwej atmosferze zaprezentować swój program naprawy Polski. Już dzisiaj o godzinie dwudziestej Sławomir Mentzen, jutro pan Artur Bartoszewicz, w przyszłym tygodniu Grzegorz Braun. Kolejne wywiady są, kolejne terminy wywiadów są ustalane, bo chęć wyrazili już także pan Karol Nawrocki, pan Szymon Hołownia, pan Adrian Zandberg i to chyba wszyscy na ten moment. Czekamy na odpowiedź Rafała Trzaskowskiego, ponieważ jego sztab jeszcze nam takiej odpowiedzi nie udzielił. Natomiast jeśli miałby się odbyć ze mną wywiad jako z kandydatem na prezydenta oficjalnie zarejestrowanym, no to potrzebne jest wasze wsparcie. Zbieramy podpisy. Zbieramy podpisy po to, abym był oficjalnym kandydatem na prezydenta. Często pytacie, ile brakuje. To nie jest łatwe do policzenia. To znaczy my wiemy, że mamy około stu tysięcy podpisów, być może trochę więcej niż sto tysięcy podpisów, ale nie wiemy, ile z tych podpisów zakwestionuje P K W. Niektórzy twierdzą, że standardowo P K W kwestionuje około trzydzieści procent podpisów, co by oznaczało, że potrzebujemy jeszcze dwadzieścia trzydzieści tysięcy podpisów e, górki. A może u nas zakwestionują więcej niż trzydzieści procent, może potrzebujemy tej górki jeszcze więcej. W każdym razie to nie jest tak, że jak uzbieraliśmy sto tysięcy, to znaczy, że koniec roboty. Wręcz przeciwnie, możemy się wyłożyć metr przed metą i bardzo możliwe, że się wyłożymy metr przed metą, jeśli wy nam nie pomożecie. Proszę każdego, kto wspiera cały ten happening, aby poszedł do paczkomatu i wysłał nam listę z podpisami. Tę listę znajdziecie na stronie stanowski dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka d e. Można ją wydrukować, zebrać kilka podpisów i paczkomatem do nas wysłać. Czekam na to bardzo. Nie pytajcie się, ile brakuje. Brakuje twojego konkretnie jednego podpisu. Może się zdarzyć tak, że będzie zaliczonych dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć podpisów i twoim obowiązkiem jest wysłać jeszcze ten jeden brakujący. Albo przez ciebie to wszystko się nie uda.